Dzień dobry, witam na moim kanale. Dzisiaj rozpakowanie sticka Google T V od firmy Realme. I tak jak widać, kupiłem to w MediaMarkt za dwieście siedemdziesiąt sześć złotych dla siebie. Realme cztery K Smart Google T V Stick. Dość wygodne, przydatne urządzenie do oglądania filmów z różnych aplikacji lub na wyjeździe, lub do podłączenia tego urządzenia do starszego telewizora, kiedy nie mamy smarta. A często nie wszystkie aplikacje też są na smart. Tutaj Android pozwala to zainstalować, więc słuchajcie, rozpakowujemy to, zobaczymy, co jest w środku, wam pokażę. Baterie są. No chyba tu już nic nie ma. Możemy odłożyć, czyli konkretnie dostajemy instrukcję podłączenia. Jest również w języku polskim. Karta gwarancyjna. Tobie odłożymy. Dostajemy ładowarkę do zestawu. Dwie baterie do pilota. Kabel U S B, czyli mamy tutaj kabel mikro U S B. Otworzymy sobie. Dobrze, folię. To jest nasz stick.
Google T V System, pilot. Dodatkowo z przyciskami Netflixa, YouTube'a, Amazon Prime i Music. Asystent Google'a. Także pilocik dość mały, wygodny, poręczny. To jest przedłużka do telewizora, gdyby nam nie chciało się wpiąć, możemy to podłączyć, ten stick dalej. Odłożymy sobie te papierki. Czyli ko-, czyli mamy w tym zestawie dokładnie pilot, ładowarka, stick, przewód U S B i przedłużka. No i co więcej dodać? Różnica między pilotami do Xiaomi Mi to jest taka, więc jest różnica. To jest również do sticka. To jest Mi Stick, a to jest Realme pilot. I tak wyglądają oba sticki. Dość różnica jest. I tutaj mamy Android T V, a tutaj mamy Google T V zainstalowane, wersja jedenasta, a tutaj dziewiąta Android T V. No i co, co dodać? Odkładamy sobie ten drugi stick, żeby nam się nie mylił. Mamy to, mamy to. Bateria do zestawu. Za chwilę Wam pokażę Jak to działa na telewizorku, jaka jest różnica tym stickiem a od Xiaomi Mi. Mamy tutaj podpięte dwa sticki, Xiaomi Mi Stick i Realme Stick Android T V. Tak to wygląda z tyłu. A tak wygląda ekran Android T V. To jest biblioteka, gdzie widać nasze kupione filmy lub aplikacje, oczywiście Prime, H B O można sobie przejrzeć. I oczywiście już najnowszy H B O Max działa na Google T V. Także jest już nowa aplikacja. Wracamy do Home. Dodatkowo tak wygląda tutaj podgląd naszego konta, pogoda, ustawienia można bezpośrednio przejść i następnie system można podejrzeć. Mamy cztery K Google T V Stick, model Google T V Stick, Android jedenaście, wersja Androida. Tak wyglądają interfejs w naszym sticku. No co jeszcze można pokazać Wam? To są moje rzeczy, które mam aplikacje u siebie zainstalowane. Tak jak tutaj pokazałem. Dodatkowo rzeczy Android T V. I jeszcze Wam pokażę, czym się różni to cały interfejs od Xiaomi Mi Sticka, bo mam taki podpięty, więc przełączymy się na drugi port. I tutaj mamy różnicę między Realme a Mi. Podobnie to działa i tutaj już jest, mamy inaczej ustawienia urządzenia I informacje. I tutaj mamy wersję Androida dziewięć jeszcze, tą tak zwaną starszą. Nie ma aktualizacji od dawna w ogóle żadnych dla Android T V. No i tutaj podobnie moje rzeczy, aplikacje, Netflix, wszystko działa. I również najnowszy H B O Max. No i moje konto można zobaczyć. No i tak jak po, na tamtym urządzeniu identycznie ten stick działa. Wyjdziemy z tego, jeszcze nie wiem co wam pokazać. Możemy się zalogować jeszcze do Netflixa na przykładu. To samo. Tu się ładuje Netflix. Cały czas jesteśmy w tej chwili na sticku Mi od Xiaomi. To nie będziemy się teraz logować już, bo jestem wylogowany. Więc ponownie wracamy do naszego sticka Realme. Jeszcze raz wrócimy. I różnica interfejsu już znacząca. Szybciej to wszystko chodzi na tym Android T V od Google'a niż na Android T V. Więc faktycznie jest różnica. No i urządzenie kosztowało mnie dwieście siedemdziesiąt sześć złotych w MediaMarkcie. No i na razie będziemy się nim bawić. Tak więc wygląda nasz stick. No i cóż, jeszcze raz obejrzymy opakowanie. Realme cztery K Smart Google T V.
Urządzenie kosztowało mnie dwieście siedemdziesiąt sześć złotych w MediaMarkcie w Polsce. Tak wygląda pilocik. Troszeczkę szybciej chodzi, działa to oprogramowanie i aplikacje na tym sticku niż na Mi. No i cóż, tak w ten sposób rozpakowaliśmy nasze urządzenie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie mojego kanału. Zapraszam również do oglądania innych filmów na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.